Tylko napisał przecież.
Tak, znaczy to jak masz wliczone, to nie widzę też, co on pisze.
No, no, no.
Win this round, please. CT is much easier.
Problem jest w tym, że jeden z nas będzie musiał grać kurwa Speedway. My w dupie.
Brawo.
Dobrze, Świerszczu.
Lol. I was rushing there. Fagot.
Yeah, you rush a lot.
Yeah.
Always the last time.
Nie wiem, czy nie stoi pod daszkiem, ale kurwa to ciężko określić.
Kto?
Pierdolę, ryzykuję. Dostał, ale nie zginął.
Jest piach, jest piach, jest piach.
Gratulacje. Jeden. Jest, ten jeden jest obity. O.
Nie, nie umiem grać.
I ten typek z awką ma 5 HP. Na tym CT.
On ma WP tu. I na CT stoi. Ej, wygrywasz to.
A ten drugi ma jeszcze
Ej, wygrywasz to.
P.
Wbiega do ciebie. Po lewej, po lewej!
Ostatni 5. Nice.
Brawo, Joker. To są idioci, nie? To są takie debile.
Kurwa, ja nie wiem, jak on nie zginął.
Po co oni nie raszowali cię, lel? Znaczy, po co oni cię raszowali?
Nie wiem.
The fuck. Nie wiem, to już chyba.
Nie wiem. Ej, robimy tak, że ja zagram sam B, ja zagram sam B.
Tak, nie, nie wiem.
Będę po prostu się jakoś tam ten.
Dobra, to graj. To graj, graj.
Żeby ci pomóc na ten B.
Gdzie Świerszczu stoi?
To jest to gdzieś tutaj na Speedwayu czy coś i po prostu jak coś, to dobiegajcie i tyle.
Nie. Spokojnie, zaraz dostaniesz smoka z A na B.
No dobra, nie, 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 jak coś, to będę wierzył.
Czemu fioletowy stoi? A, to gramy w trzech.
Why you go B, man?
Ej, oni, to jest B, B, B?
Ej, poczekaj, B. Jeden leży. Jeszcze jeden jest w nęce. Dojechali mnie.
Ja nie mam HP. No właśnie, to jest to.
Ładnie, manie.
Kurwa! Po co on... Jeden na bananie minus 30.
Uuu.
Masz mało.
Twoje.
O, randomowa głowa, no kurwa, jak zwykle. No nie wiem, to jest kurwa po prostu rzeźnicki typ.
W, stay on A, stay on A, man.
Gdzie on stał ten koleś, że tego hejki mnie dostał?
No on właśnie dostał dobrze hejka.
Try to spawn, please. Instead of washing.
Patrz, to jest debil, ja pieprzę. I on zginie na tym bananie, to jest gwarantowane. B. P90.
Jeszcze nie.
Pro 90.
P90.
Jeden na bananie, na pewno będzie tam stał, także od...
No mi idzie stałem, dobra. Jak ten typ tak gra, to
GG. Zawsze musi nam dawać takie pizdy, jest przesrane.
idę na FIFA, nie gram w to już, bo to kurwa nie ma sensu.
Zajebiście.
Nie no kurwa, to jest śmieszne. Typek z AWP w ten sposób.
Gramy nasze B, żeby olać tego typa.
W rundzie.
Jak mi podejdzie, to mu w łeb strzelę. Wyjebane mam niego. Normalnie gramy B, weź się ukryj za workami, ja dorzucam flesze i ich jadę, kurwa, bo się nie będę bawił. I ten typ tylko tu podejdzie. Daj przejść, daj przejść, daj przejść.
Nie, idź z felu.
Jeszcze jeden! Nie puszuj, nie puszuj!
Teraz jestem, cofam, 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 cofam.
Leży.
Rzucam flesza, rzucam flesza.
Uciekam stąd. Trzech nie żyje, bomba na bananie.
Poszedł flash.
Stój przy workach.
Stoję, stoję.
Pizdy jebane.
Wziął pakę.
Puszuj.
Nie, ten typ biegnie i strzela głowę, kurwa.
Puszuj, puszuj tam, tylko powoli. Podchodź i mów. Jak nie możesz, to cofaj.
Dół, na dole. Teraz, dobra, pobiegł na A, pobiegł na A. Pobiegł na A.
He say, there I. Na pewno?
No i szedł w stronę A.
Tak, smoki tu idą.
Mówię chyba. Balkon jest nice.
Jest, jest. O kurwa. Jeden balkon. Zdjęty jeden koło.
Jest wychyl. O, dobra.
Lol.
Good job. Dobra, ładnie, teraz zagrał.
Kurwa, ale pojechałem na tym bananie.
No, Maniak też ładnie zagrałeś tam.
Zajebiście. Gramy, dawajcie. Teraz gramy na ten. Schowaj tylko ten. Za workami ja ci dorzucam smoki i spadam. Oj, nie wiedzą, że tam stoisz.
Dobra, ja wziąłem Swega 7, także.
Same. Pizdy jebane. Wkurwy mnie z tym grokiem. Kurwa.
Wkurzyła mnie to osoba, która wyszła.
Zamykam.
Jakiś hejk poszedł.
Są tam. Nie wychylaj w ogóle. Stój cały czas. Ja stoję i będę ci mówił.
Na aparty się strzelają.
Jeden jest.
Jak ktoś chyba.
Na drewnie. Paka jest gdzie indziej, kurwa.
Dobrze, zajebiście.
Paka, paka.
Stój, Joker, stój, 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 stój.
Chodź, dobra, dobra. Pięknie.
Low HP mid, 10 HP.
Gdzie jest bomba? Wzięli bombę?
2 mid.
Nie, paka jest tu u mnie.
Going cross, going
Dobra, to wracaj, wracaj.
Dobra, raszuję midem.
cross.
Konektor. Arcze.
Jest na drugim midzie, na drugim midzie jest.
I aparty. Nice. Po twojej lewej, Joker.
Jeden się cofnął na drugi mid.
No
Jestem głównie. Teraz przysiecał, rzucił flesza i idzie, idzie.
Tu ja go mam.
Ma mało.
Aparty, aparty.
Aparty.
Tu bomba leży.
Nic nie dostał.
time.
Wziął pakę, on... Nice.
Pięknie, pięknie.
Nice job.
Nice, Świerszczu, brawo.
Spoko.
O, Świerszczu ładnie.
Daliśmy radę.
Pięknie. Ja zjebałem.
Pierdolisz.
Maniak, dropniesz mi MK.
Bo się wychyliłem, ta. Nie, bo się wychyliłem, niepotrzebnie 22 miałem. Bez sensu to było. Ej, zagrajmy znowu to schowane.
Się chowasz? Tam?
Nie, ty się chowaj.
Dobra.
W końcu zraszyłem.
Teraz chyba będą mieli jako.
To ten bot. Ej, dobrze, bo on nam sprawdzi banana. A nie, nie poszedł banana.
O, na drugim idzie. Jeden aparty z
Dobra,
Nie puszuj, nie puszuj.
pistoletem.
cofnął się? Poczekaj, no teraz będziemy wiedzieć.
Nie ma, nie ma.
Dobra.
B jest, to jest A. To jest A. It's A, it's A, it's A. Szybko, szybko stakujmy.
Dostał.
A są, gdzie oni są?
Jeden aparty, jeden nam idzie.
Jestem Świerszczu, spokojnie. Możesz cofnąć.
Boiler, jeden może być boiler, jeden aparty.
Flashuję tam. Nie widzę nic.
Poszedł nasz botem, także będziemy wiedzieć.
Ej, B patrzysz? Joker.
No ja na... A? Ja tu stoję na tym, na bananie.
Siano.
Po lewej stronie, po lewej stronie. Mało ma, dobra.
Sorry, Joker.
Dobrze, dobrze, no ja zwaliłem. Bo go nie zabiłem. Rozsiałem takie full auto, że człowieku tank był.
Że nie wejszło.
Ty możesz Joker sobie tam AWP. Aha, w sumie.
Nie, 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 broń Boże.
<laughs>
Boże.
Graj chowanego znowu.
Jakby Kaz jeszcze zagrał, byśmy mieli piątkę. By to miało sens, bo kurde, z tą jedną osobą to jest tak zawsze...
Czwórkę. Ej, jak bota za... Czemu ten bot idzie?
On nie zawsze reaguje.
Dobra, cofa, zajebiście. Co ty robisz, pedale?
Ej, nie ma nikogo na bananie. Wiesz co? Jak póki tu bot stoi...
Podchodzą A.
Na pewno nie ma? <laughs>
A, dobra, okej. Stój, na kuskach.
Stoję, stoję.
Czekaj, podejdę. Flashuję ci.
Mid stoją.
Nie wychodź, nie wychodź, maniek.
Nie.
Jest, jeszcze jeden. Chyba, nie, bez bomby chyba.
Oni na midzie wszyscy stoją, tak już jak info kurwa rzucę wam. Typek mnie nie osłoni, bo po co?
Wracam na Joker, jesteś sam. No, to jest A, to jest A.
Okej, okej.
Oh my god, man.
Arcze masz jednego. No sejwujcie, ja bym wam radził sejwować, bo...
Trzy tarcze.
Po awkę tutaj może wejść, bo konektorze awka leżała.
Ale on tu stoi.
Jeden jest aparty.
Po lewej może być tutaj.
To jest fart! To jest taki bezczelny fart!
Dobra, spierdalaj stary, już odpuść.
Jeszcze jednego zdejmę.
Zjebałem teraz ja, bo kurwa niepotrzebnie wychodziłem. Wiem, że wchodzą już. Ja pierdolę, gram na krótko te aparty.
What?
Dobrze, że to weszło, nie?
Ja nie wiem, ja nie mam pojęcia, jak ten typ kurwa nie dostał, naprawdę.
Dobrze, że to weszło, bo to bankowo nie weszło, a tam to weszło, no.
No już mnie gonił.
Także GG.
<laughs> Dobra, gram tego banana z tą łupą, póki mam ją, to gram. Nie, nie wiem. Nie wiem, co się stało. A, mogę rzucać. Lol, czekaj.
Rzuć tam Jokerowi, a ja sobie zagram tego 5-7. Ja gram teraz krótko, zaryzykuję w chuj, ale muszę.
Graj, graj krótko.
Tą.
Może się uda.
Podleć aparty, nie?
Ryzykuj.
No podejdę aparty na ciemnie, na cicho i chuj. Na łoku.
A, dobra, nie wiem gdzie. Ej, przyjąłem bota. Nie wiem, gdzie on był.
Oni mnie raszują, raszują mnie.
You already know you had.
Wjechali.
Ta.
Jeden jest po lewej, w tej wnęce.
Lol. Lol. Idźcie mu pomóż.
Mam pakę.
Idę do ciebie.
Ej, ja zjebałem, a sorry, ja pierdolę. Nie wierzę. Ja jestem gównem. Jaki jestem gównem. Jest Joker. Odpuść, odpuść. Świerszczu dawaj, bo Joker już tu ginie.
Wiem, wiem.
Szybko, szybko, wiem.
Lol, nice.
Jeden może być na plecach.
No, smokuj mnie tam, dobra.
Nie wychylaj, nie wychylaj. Dobra, dobra. Odpuść, odpuść.
Ustawcie się po prostu, ustawcie się po prostu. Ja pierdolę, sorry Joker.
Spoko, spoko. Jest CT, CT. Pięknie.
Nice! Lol.
Zajebiście.
Joker to zajebiste było. Kurwa. To było zajebiste.
Mam go, mam ją. Mam ją, maniak.
Ej, to wychylę mida.
Masz, dawaj.
Wychylę mida szybko. To idź Jokerem, idź Jokerem.
Jasne.
Póki mam ten, to... Mam spawna, to tyle. Nice, nice, brawo.
Chowaj się.
To jest banan, to jest banan. Ej, cofam do was.
Dobra, cofaj, cofaj, cofaj. Ja rzucę tam flesza, flesza rzucam.
A nie, jeden jest tu, jeden jest u nas.
Poszedł flash, poszedł flash.
Dobra, nie żyje. Ostatni. Nice.
Ładnie, zajebiście, Świerszczu.
To eko było, to eko było.
Pięknie.
Spoko.
Pięknie.
Ty dorzucaj.